Dzień dobry.
Bardzo się cieszymy, że możemy Mikołaja gościć w tych progach CIS-u na Starej Bykowinie. Proszę nam powiedzieć, czy Mikołaj do nas przyjechał dzisiaj?
Oho, ho, ho! Dzisiaj była odpowiednia pogoda ku temu, żeby do was przyjechać na zmotoryzowanych saniach.
Zmotoryzowane sanie to bez reniferów?
Tak, bez reniferów, ale za to z koniami pod maską.
I odpalił przy tym mrozie, tak?
Dał radę. Także te konie są niezawodne jak na razie.
Mikołaju, czy Mikołaj dzisiaj miał dużo prezentów i czy dużo dzieci w ogóle spotkał na swojej drodze?
O, teraz to już powiem, jest ciemno, ale zaczynaliśmy bardzo wcześnie i kontynuujemy teraz w CIS-ie, aczkolwiek dla wszystkich, których jeszcze teraz spotkamy na ulicy, też mamy przygotowane prezenty. Aha, a za chwilę ruszamy w drogę i pobędziemy chodzić tutaj po Starej Bykowinie. Czekam na mojego pomocnika.
A czy Mikołaju możesz nam zdradzić, czy jakieś dziecko nie dostało prezentu albo na przykład obierki, bo nie zasłużyło?
O, bardzo trudne pytanie, ale nie ma takich dzieci, które by nie otrzymały prezentów od Świętego Mikołaja. My i nasi koledzy Mikołajowie dajemy wszystkim dzieciom prezenty.
Czyli Mikołaj cały rok obserwuje i nawet jak ktoś jest niegrzeczny, to i tak 6 grudnia wybacza, tak?
Oczywiście Mikołaj zawsze wybacza i wierzy, że w każdym dziecku jest coś dobrego i każde dziecko ma szansę się poprawić. Małymi kroczkami, ale do przodu.
Czy Mikołaju, rózgi się bać nie musimy, możemy cię teraz wypatrywać na ulicach Starej Bykowiny, tak?
Oczywiście musicie mnie wypatrywać, bo jeśli mnie nie będziecie wypatrywać, to może być tak, że święty Mikołaj do was nie przyjdzie. A wszyscy wiemy, że trzeba czekać i wypatrywać Mikołaja, bo Mikołaj to zwiastun dobrego, dobrego światła, a i oczywiście dobrego samopoczucia ludzi.
Mikołaj, ja takie pytanie z ciekawości. Czy Mikołaj kiedyś przeszedł przez komin, czy zawsze zdarza się tylko przez drzwi Mikołajowi przechodzić?
No obecnie to już tylko przez drzwi. Ze względu na moje gabaryty to tylko drzwi. Kominy już teraz takie małe robią, jeszcze metalowe, że niestety nie daje rady przez kominy.
To Mikołaju, my dziękujemy i szeroko otwieramy drzwi w przyszłym roku, żebyś tutaj znowu do nas zawitał.
Nie tylko drzwi, ale otwórzcie i okna, bo przez okna też Mikołaj przychodzi. Dziękuję.
Dziękujemy, ho, ho.
Ho, ho, ho! Dziękuję i pozdrawiam wszystkich mieszkańców Starej Bykowiny. Do spotkania za rok!
Do zobaczenia.